Chcę mieć najnowszą Audi A pięć, Audi A pięć, Audi, Audi A pięć, Audi A pięć, Audi A pięć, pięć, pięć. Samochód mi zniszczyłeś, nowego nie kupiłeś, to jest już drugi samochód, który rozwaliłeś.
Moje uszy, moje uszy, kur...
Zaraz ciebie zniszczę, no powaliło cię. Ty rozwaliłeś Audi, zdenerwowałeś mnie. Pamiętam, jak sam środek fioletowy robiłem, pamiętam, jak kupiłem, tyle serca włożyłem. Teraz już nie działa, wypadł mi po nowy wóz. Chcę mieć najnowszą Audi, chcę mieć najnowszą Audi.
To był głupi pomysł.
Chcę mieć najnowszą Audi A pięć,
To był głupi pomysł.
No, bardzo głupi pomysł, moje uszy.
Audi A pięć, Audi, Audi A pięć, Audi A pięć, Audi A pięć, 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 o, chcę mieć najnowszą Audi A pięć, Audi A pięć, Audi A, Audi A pięć, Audi A pięć, Audi A.
Byś mi płacił odszkodowanie, nie? No już Marek, Marek, super, mamy to, mamy to, mamy to! Marek, mamy! Mamy to już! Marek! Marek!